Hej, cześć, witajcie na moim kanale, z tej strony MatiGaming. Zapraszam was już na ósme spotkanie właśnie z modyfikacji do portala jedynki Rexaura. <coughs> Tak jak obiecywałem, będzie ósmy odcinek właśnie z modyfikacji portala jedynki Rexaura. Jeśli pod siódmym odcinkiem właśnie z modyfikacji portala jedynki Rexaura bijecie jedną łapkę w górę i to zrobiliście, także macie ten odcinek. Dokładnie tak. Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału z dzwoneczkiem i łapką w górę pod tym właśnie ósmym odcinkiem z modyfikacji portala jedynki Rexaura, bo idziemy po 1500 subskrypcji, dokładnie tak widzowie. <coughs> Tutaj na moim kanale już jest 1,04 tysiąca subskrybentów, tak YouTube zaokrągla. Ogólnie mam tych subskrypcji 1045, dokładnie tak, tyle mam. No. Także rozpoczynamy jeszcze nasze ósme spotkanie właśnie z modyfikacji do portalu jedynki Rexaura, gdzie się przechodzić już ósmy rozdział i ósmy pokój testowy jednocześnie. I życzę miłego oglądania. No to ruszamy, moi drodzy. O, tak to wygląda. Taki mam pokój testowy. Jestem bardzo ciekawy, o co tu chodzi. Ojej, dosyć ciężki, powiem. Musimy pomyśleć, o co tu chodzi. O co tu chodzi? Bo tu raczej paść nie możemy. Dlaczego? Bo zginiemy. Ja o tym wiem, że zginiemy. Dobra. Pomyślmy, co mam tu zrobić. Zginiemy, na bank zginiemy, jak tu spadniemy. 1000% pewny, my zginiemy. Ja o tym wiem. Bo to nas zabije, wiecie o tym? To nas zabije. A ja wiem, o co tu chodzi już. Dobra, się domyślę.
Właśnie nie wiem, to nas zabije, nie? Dobrze ustawiam? Nie, nie zabiło nas jednak.
These testing elements could be consuming more energy than you are supplying.
Okej.
Maybe I should actually do the math.
Mathematical processing unit activated.
Jednak nas to nie zabiło. Jednak nie.
Let's see. 15 million joules divided by... Carry the 2. To make this timer pay off, you will need to get the energy pendant to the dispersal unit within 9.37 milliseconds. Good luck.
Mathematical processing unit deactivated.
A ta muzyka od początku Rexury właśnie. Tej modyfikacji. Dobra. Nie pomyślę, o co chodzi. To nie takie proste pokój testowy, jak się komuś wydaje. Wiedziałem, że nam blokuje. Wiedziałem, że to nam... Nie o co tu chodzi. Nie o co tu chodzi, ja wiem, o co tu chodzi, tylko musimy pomyśleć. O, właśnie o to chodziło.
This test chamber took 99999 milliseconds to complete.
Mamy to.
Fantastic job.
Moi drodzy, do końca właśnie tego naszego ósmego pokoju testowego, ósmego rozdziału.
Really fantastic work. I'm suitably impressed.
Teraz mamy dziewiąty już rozdział. No, to już jesteśmy w połowie tej modyfikacji, można powiedzieć, nie?
Sarcastic processing unit deactivate.
No. W połowie tej modyfikacji jesteśmy właśnie. O! I to będzie nasz portal gun. Właśnie, w dziewiątym odcinku. W dziewiątym spotkaniu. Także, moi drodzy, to koniec tego naszego ósmego spotkania się z modyfikacji do portalu jedynki Rexaura, gdzie przechodziliśmy już ósmy rozdział i ósmy pokój testowy, to bardzo ciekawy. Dokładnie tak. Także do widzenia, do zobaczenia. Na koniec spotkania się z modyfikacji do portalu jedynki Rexaura dziewiątym. Jeśli bijecie jedną łapkę w górę pod tym właśnie ósmym odcinkiem właśnie do modyfikacji portalu jedynki Rexaura, to będzie dziewiąty właśnie odcinek z tej serii na kanale. Może dzisiaj albo jutro. Zobaczymy. Dokładnie tak. Trzymajcie się ciepło i papa. Dziękuję za oglądanie.
You left your perfume on the pillow and your whispers in the air. Got your